Zanim przejdziemy do dodania do naszej aplikacji pogodowej kolejnych funkcjonalności, na pewno zauważyliście w ostatnim filmiku, że jeśli wpisujemy szybko tekst w wyszukiwarce, za każdą zmianą stanu wywoływana jest funkcja render i za każdym renderem wykres jest rysowany jeszcze raz. Rysowanie wykresu to dość sporo roboty dla przeglądarki, a ten wykres jeszcze ma animację na wejściu, więc użytkownik to zauważa. I podczas waszej kariery jako frontend deweloperzy spotkacie się z całkiem sporą ilością miejsc, w których właśnie będzie podobna sytuacja, a mianowicie uogólniając, użytkownik wprowadza wiele razy jakiś input, wiele razy wywołuje interakcję. Krótko mówiąc, wiele razy wywołuje się jakaś funkcja, najczęściej spowodowana interakcją użytkownika, ale wiele razy wywołuje się jakaś funkcja, a my chcemy w określonym oknie czasu, na przykład w ciągu sekundy, pozwolić wywołać się tej funkcji tylko raz. Czyli na przykład użytkownik wpisuje sobie coś i dopiero jak sekunda minie od końca wpisywania, to dopiero ma nastąpić render. Czyli ten czas musi być dostatecznie duży, żeby wpisywanie i odległości pomiędzy kolejnymi uderzeniami w klawisze były na tyle, były mniejsze, znacznie mniejsze od tego czasu. Zazwyczaj to naprawdę jest niewielka, niewielka ilość czasu, znacznie mniej niż jedna sekunda, a na tyle krótka też, żeby użytkownik nie zauważył, nie zinterpretował tego jako jakieś opóźnienie. Tak? Zazwyczaj mamy tak, że jak coś wpiszemy, chwilkę dosłownie czekamy i zaczynają się, zaczyna się ładować zawartość strony. Taka funkcjonalność nazywa się debounce. Debounce, czyli żeby właśnie zdebounce'ować, opóźnić wywołanie pewnej funkcji i tym zajmiemy się dzisiaj, robiąc to zupełnie w czystym JavaScriptie, czyli w tym momencie olejemy moduły, w tym momencie olejemy, <clears throat> olejemy też Create React App, Webpacka i tak dalej, ponieważ to jest po prostu totalnie czysty JavaScript. Zrobimy nowy folder, task trzynaście, OK. I w tym nowym folderze rzecz jasna otworzymy terminal, w terminalu otworzymy code. Jeśli mamy już otwarte Visual Studio Code, to tak jak zwykle musimy zacząć od repozytorium oraz od index H T M L. Index H T M L. Następnie w index H T M L podstawowa struktura danych. Załączmy sobie script S R C script J S. OK. I stwórzmy oczywiście ten script J S. Napiszmy console log Hello i sprawdźmy za pomocą live serwera, czy działa. Control Shift P, Open with Live Server, na lewą stronę Visual Studio Code, na prawą stronę przeglądarka. Otwieram narzędzia deweloperskie. Powinniśmy zobaczyć console loga. OK, coś tutaj nam, coś tutaj nam nie działa. Zrobiłem błąd. Nie kropka script, tylko po prostu script kropka J S. OK, mamy hello, więc robimy pierwszego commita. Initialized. OK. Chcielibyśmy e, wywołać jakąś funkcję często. Otóż nie ma nic prostszego, jak wywołać jakąś funkcję często, wywołując ją po prostu w jakiejś pętli. Zostawmy sobie tego console loga hello, e, a co lepsze, napiszmy const say hello i ta funkcja po prostu ma wykonywać tego console loga. Nic więcej nie ma robić. Oczywiście możemy sobie wyobrazić, że w tej funkcji dowolną inną rzecz wykonujemy, tak? Ale w tym momencie dla uproszczenia chcemy tylko i wyłącznie mieć tego właśnie console log hello. I dalej, spróbujmy sobie ją wywołać wiele razy. Chociażby tak. Mamy oczywiście trzy wyniki. Spróbujmy sobie wywołać ją sto razy pod rząd. Może inaczej. For let i równa się zero, i mniejsze od stu, następnie i plus plus i wywołujemy tą funkcję sto razy pod rząd. Rzecz jasna, efekt jest dość oczywisty. Mamy sto wywołań hello w mig. Jak teraz sprawić, żeby takie właśnie w ciągu tak krótkiego czasu e, funkcje e, wywołały się, wywołały się tylko raz? Czyli jak sprawić, żeby funkcje, które zostały wywołane w bardzo krótkim czasie, w czasie mniejszym niż x, zostały wywołane tylko raz? Musielibyśmy za pomocą czegoś pilnować czasu. E, I do pilnowania czasu w JavaScriptie są w sumie dwie funkcje, setTimeout i setInterval. Tak na dobrą sprawę potrzebujemy tylko i wyłącznie setTimeout, czyli chcemy opóźnić naszą funkcję o jakiś czas. Jak można byłoby opóźnić wywołanie tej funkcji o jakiś czas? Dajmy na to, że mamy const time i napiszmy, że to jest tysiąc milisekund, bo oczywiście w JavaScriptie używamy praktycznie wszędzie milisekund. Jeśli byśmy chcieli opóźnić wywołanie tej funkcji o jakiś czas, moglibyśmy napisać setTimeout przekazać tą funkcję, a następnie time, czyli te tysiąc milisekund. Oczywiście tutaj przekazałem funkcję bez wywołania, moglibyśmy ją otoczyć w kolejną funkcję, efekt byłby taki sam. Przez sekundę nic nie mamy, a po sekundzie mamy nagle sto. A my chcemy mieć tylko jedno, tylko i wyłącznie jeden raz wywołaną tą funkcję, a nie sto za sekundę. Więc w jakiś sposób musielibyśmy za każdym razem pilnować, żeby ten timeout, który tworzymy, był tylko i wyłącznie jeden. Więc timeout nam zwraca timeout I D. Zobaczcie. Console log timeout I D. Zapisujemy. No i zobaczcie, okazało się, że zostało utworzone dokładnie sto timeoutów z identyfikatorami akurat kompletnie po kolei, bo tak są utworzone identyfikatory. Akurat tutaj nie mam zbyt wiele dodatków do Chroma, a dodatki do Chroma też potrafią tworzyć timeouty, więc mamy sto timeoutów o stu identyfikatorach, a my chcemy wywołać ostatni z nich, ponieważ jeśli w określonym czasie chcemy wywołać tylko jeden, tak, jeden raz tą funkcję, to po prostu możemy wywołać ostatnią te, ten czas po prostu później, czyli zebrać wszystkie wywołania do kupy, kasować każde kolejne wywołanie, jeśli ten czas jeszcze nie upłynął. A więc możemy napisać sobie tu w tym miejscu dalej, że chcemy zachowywać ten timeout I D powyżej tej funkcji, czyli na przykład tutaj oczywiście wtedy to musi być let, a tu musimy rezygnować z deklaracji i zapisywać timeout I D. I w takim przypadku musimy jeszcze jedną rzecz zrobić, a mianowicie sprawdzać, czy timeout I D istnieje. Czyli jeśli nasz timeout istnieje, czyli jeśli już przynajmniej raz został wywołany, czyli jeśli timeout I D, to chcielibyśmy za pomocą funkcji clear timeout ten poprzedni timeout wyłączyć. Timeout I D, czyli w tym momencie sto razy pod rząd wyłączamy timeout, jeśli już został ustawiony, ustawiamy kolejny timeout na wywołanie tej funkcji, tego console loga już możemy przestać wyświetlać. Za kolejnym razem wyłączymy poprzedni timeout i ustawimy nowy. I tak robimy w kółko. Zobaczcie, że teraz zapisując uzyskaliśmy nasz efekt. Jeśli klikniemy, jeśli wywołamy tą funkcję raz na więcej niż raz na jedną sekundę, dostaniemy tylko jedną zwrotkę. Jeśli byśmy oczywiście tą funkcję napisali sobie jeszcze raz i jeszcze raz ją wywoływali, na przykład za sekundę, to jak najbardziej ją można wywołać dalej, ale to jest podstawowa implementacja właśnie tak zwanego debounce'a. No to co, to commit.
Debounce, debounce simplest implementation, OK, mamy załatwione. W takim wypadku chcielibyśmy to uogólnić, czyli chcielibyśmy sobie napisać funkcję debounce, która będzie przyjmować dwa argumenty, a mianowicie funkcję, którą chcemy zdebounce'ować, i czas, który chcemy, o który chcemy debounce'ować, więc time, a następnie z tej funkcji, uwaga, zwracamy kolejną funkcję, czyli ta funkcja będzie przyjmo-, przyjmowała czas i zwracała kolejną funkcję, która ten czas będzie miał zapamiętany w domknięciu. Jak nie pamiętacie, co to domknięcie, to koniecznie odświeżcie tą wiedzę w kursie z podstaw JavaScriptu. OK. Tutaj za to będziemy przyjmowali funkcję. Napiszę fn, ponieważ function to jest słówko oczywiście zastrzeżone. Musimy robić dokładnie to samo, co tu, czyli musimy gdzieś zapamiętać sobie ten timeout, tak? A następnie musimy resetować poprzedni timeout i wywoływać funkcję. Pozwolę sobie to tu po prostu skopiować. I OK. Jeśli mamy, jeśli mamy funkcję fn, którą chcemy wywoływać, i time, to potrzebujemy jeszcze mieć jakieś miejsce z timeout I D. No problem w tym, że nie możemy mieć timeout I D tu, bo chcieliśmy to zamknąć i uogólnić w jednej funkcji. Więc wszystko, wszystko, wszystko powinno się znaleźć w jednej funkcji. Oczywiście zobaczcie, że ta funkcja, zwracając tą funkcję, tworzy własny scope. Nie musimy zwracać tak od razu, wykorzystując funkcję strzałkową. Możemy sobie napisać tutaj return, return i tutaj napisać let timeout, timeout I D. I dopiero dalej zwracać funkcję, która dostaje funkcję i ten timeout I D będzie zapamiętany tutaj. Oczywiście to nie jest idealne rozwiązanie, zaraz pokażę dlaczego, ale sprawdźmy, czy w ogóle działa. Jak to działa? Spróbujmy zmienić ten przykład. Ten timeout I D nam niepotrzebny, ten time też już nam niepotrzebny, to był tylko przykład. Chcielibyśmy stworzyć sobie funkcję const say hello debounced równa się debounce po pierwsze tysiąc milisekund, po drugie say hello. Zauważcie, że my tutaj, e, od razu ustawiamy timeout, czyli w tym momencie ja wywołuję tą funkcję i zwracam tą funkcję. Następnie wywołuję z powrotem tą funkcję i już tutaj nic nie zwracam. Czyli nasza implementacja jest dość naiwna, zaraz zobaczycie, o co chodzi. Jeśli ja w tym momencie spróbuję tą funkcję say hello debounced wywołać tyle razy, to dostanę błąd, że say hello debounced is not a function. No nic dziwnego, ale już bez tego fora nam się wywoła jeden raz. Czyli funkcja się debounce'uje, Ale no niestety nie działa tak, jak oczekiwaliśmy, bo oczekiwaliśmy, że nasza funkcja zwrócona z debounce'a, czyli ta wewnętrzna, również zwróci nam funkcję. Więc my potrzebujemy tutaj jeszcze raz napisać return, następnie otworzyć nawiasy, następnie zamknąć nawiasy i o jedno piętro niżej przerzucić tego timeout I D. Teraz zobaczcie, ja tworzę sobie funkcję zdebounce'uj o sekundę, mogę to jeszcze zapisać wyraźniej, debounce one second i to jest to, co produkuje nam funkcja debounce tysiąc, czyli to jest ta funkcja. Zobaczcie, że ta funkcja nadal przyjmuje funkcję, którą mamy zdebounce'ować. Więc w takim wypadku, jeśli napiszę debounce jeden second say hello, to zostanie wykonana ta wewnętrzna funkcja, która została zapisana tu, z zapamiętanym w closure tysiąc milisekund. Ta funkcja stworzy sobie timeout I D, a następnie zwróci funkcję, którą dopiero będę mógł wywołać. I tą funkcję mogę dopiero te sto razy wywołać. Proszę bardzo, w tym momencie ta funkcja została wywołana sto razy. Możemy nawet udowodnić, że została wywołana sto razy i napisać sobie tutaj console, console log um, call, czyli wywołanie, i zobaczcie, że dostaniemy sto wywołań, ale dopiero za sekundę po ostatnim wywołaniu zostało wyświetlone to hello, czyli nasza funkcja w tym momencie nam działa tak, jak chcieliśmy. Jest jeden problem. Znowu nasze podejście po raz kolejny jest delikatnie naiwne i zaraz ten problem rozwiążemy, ale najpierw zrobimy commita. Better implementation. Implementation. Debounce better implementation. OK, taki commit. Pójdźmy krok dalej, spróbujmy przekazać tutaj jakieś argumenty, na przykład uh, name. I zróbmy sobie tu hello plus name plus wykrzyknik. W takim przypadku mamy delikatnie problem, bo chcielibyśmy tutaj wywołać na przykład hello Mateusz, a chcielibyśmy, żeby funkcja, która jest zdebounce'owana, przyjmowała te same argumenty. I zobaczcie, co my tutaj dostaniemy. Hello undefined. Teraz jakim cudem? Zobaczcie, że say hello debounced to jest ta funkcja tutaj. Zobaczcie, że nasza funkcja fn, która została przekazana w poprzednim kroku tutaj, jest przez setTimeout wywoływana kompletnie bez argumentów. Więc my tutaj musimy za pomocą rest operatora zebrać wszystkie argumenty. W tym momencie mamy tablicę przekazanych argumentów, a następnie tu w timeoutie wywoływać tą funkcję z tymi wszystkimi argumentami rozrzuconymi. Czyli tu mamy rest operator, operator reszty, które wszystkie argumenty, niezależnie ile ich będzie, zrzuci w jedną tablicę, i operator spread, czyli operator rozrzucania, który rozrzuci do tej funkcji te argumenty. I zobaczcie, że teraz już będzie nam działać. Oczywiście wypadałoby tu postawić spację i za sekundę zobaczymy, pomimo że ta funkcja jest wywołana sto razy, tylko jedno wywołanie hello Mateusz. Zróbmy sobie commita, z racji, że to jest jeszcze lepsze podejście do debounce'a. Even better implementation. OK. Nie rozwiązaliśmy jednako, że jeszcze jednego problemu. Można by się było spodziewać, że to już jest dosyć skomplikowane, ale nie, jeszcze jeden problem nam został. Mianowicie, zobaczcie, co się stanie, jeśli ja tutaj sobie napiszę, że to nie będzie funkcja strzałkowa, a funkcja zwykła. I jeśli ja bym chciał tego wykrzyknika, ten wykrzyknik brać z kontekstu. Może nie exclamation mark, a um, hello, hello suffix, czyli końcówka, tak? Jeśli hello suffix istnieje, dajmy na to taki przykład, jeśli hello suffix istnieje, to chcę wziąć go z this hello, hello suffix, ale jeśli nie istnieje, to chciałbym, żeby to był znak e, wykrzyknik i tutaj po prostu go doklejam, czyli sprawdzam sobie, czy w kontekście jest coś takiego, jeśli nie ma, to wrzucam wykrzyknik, a jeśli jest, to wrzucam, wrzucam suffix. Ok, zapisujemy, działa, nic dziwnego, w tym momencie nie zmieniliśmy kontekstu. Ale jeśli byśmy sobie zrobili troszeczkę inaczej i zrobili drugą pętlę for z drugim debounce'em, delikatnie innym, w tym momencie na przykład moglibyśmy zrobić sobie obiekt, którego nazwiemy kontekst, równa się i w tym obiekcie byłby hello suffix równy znaku zapytania oraz chcielibyśmy zrobić tu say hello, które byłoby równe debounce jeden second say hello w ten sposób, to zobaczcie, że w tym momencie my oczekujemy, może jeszcze inaczej, na razie to sobie zakomentuję, na razie nie będę debounce'ował say hello, po prostu przekażę say hello. Zobaczcie, że w tym momencie, jeśli ja napiszę kontekst, kontekst say hello, to powinienem dostać say hello z znakiem zapytania. Oczywiście tutaj też powinienem przekazać swoje imię, czy tam inne imię. W każdym razie ważny jest znak zapytania, który został wyjęty z kontekstu. Say hello został znaleziony, została znaleziona ta właściwość w obiekcie, następnie została znaleziona funkcja przypisana do tego obiektu. Ta funkcja przyjmuje nam name, tak jak tutaj widać, następnie wyszukuje w kontekście, a kontekstem było to, co stoi przed kropką, zresztą tak też nazwane ten obiekt this hello suffix, hello suffix istniał, więc jako sufiks został użyty właśnie znak zapytania. Problem będzie wtedy, kiedy tutaj właśnie napiszemy debounce jeden second say hello. Oczywiście z racji, że tu tworzę nową funkcję, którą zapisuję we właściwości, która nadal nazywa się say hello, mogę to tak zostawić. Więc w tym momencie zobaczcie, że obie, oba nasze console logi wyglądają tak samo, pomimo że, pomimo że mamy znak zapytania. Co się stało? Zgubiliśmy kontekst. Ja w tym momencie jeszcze, dla przykładu, że to działa, spróbuję wywołać ten say hello debounced, drugi, tak, na kontekście również sto razy. I już dowód na to, że działa poprawnie, bo widzimy tylko dwa razy. Jedno z jednego debounce'a, drugie z drugiego debounce'a. Zauważcie też, że my zreużyliśmy funkcję debounce'ującą o tysiąc razy, stąd też o tysiąc milisekund. Stąd też lepiej jest tutaj właśnie zachowywać ten time w closure, a nie przekazywać jako dodatkowy parametr, bo raz możemy zdefiniować sobie czas i potem reużywać tej funkcji. Zobaczcie, tu i tu. Moglibyśmy sobie zdefiniować kilka takich funkcji, na przykład debounce dwie sekundy, debounce trzy sekundy i tak dalej, i tak dalej. Ok, ale co z kontekstem? Co z kontekstem? Co możemy tutaj, co możemy tutaj zrobić? Zobaczcie, że tutaj wywołujemy tą funkcję kompletnie poza kontekstem wywołania takim, z którego, z którym wywołana ta funkcja została. I my ten kontekst wywołania w jakiś sposób musimy przejąć. Zobaczcie, że wywoływana say hello jest funkcja, która jest zwracana z debounce jeden sekund. Czyli to jest funkcja, która jest zwracana z tej funkcji, czyli tak naprawdę to jest ta funkcja. O, ta oto funkcja. I musimy ją po prostu zamienić, żeby ona w ogóle mogła dotknąć tego kontekstu, w którym została wywołana, musimy po prostu ją zamienić na zwykłą funkcję, czyli musimy zwracać function. Function, argumenty dokładnie tak samo będą działały. Jeśli mamy zwykłą funkcję, moglibyśmy użyć też argument z tego słowa kluczowego. Zobaczcie, że po jednej sekundzie mamy dokładnie taką samą wartość, więc wszystko jest w porządku. I w tym momencie tutaj mamy poprawny this. Mamy poprawny this, możemy to sobie sprawdzić. Console log. Zobaczcie, że jeśli tu napiszemy this, to oczywiście w jednej z tych funkcji this będzie wskazywał niekoniecznie na kontekst, tylko na window, ponieważ tutaj nie mamy przypisanego żadnego kontekstu i wywołujemy tego w globalnym kontekście, więc będziemy mieli mnóstwo windowów, ale kolejne wywołanie sto razy, zobaczcie, że ono jest po prostu po kolei, to już jest nasz obiekt, czyli ten kontekst. Tu this wskazuje na poprawny kontekst. Nic dziwnego, bo ta funkcja, funkcja zwykła, która jest zwracana z funkcji, która przyjmuje funkcję debounce'owaną, która jest zwracana z funkcji, która przyjmuje czas, czyli funkcja, która zwraca E, e, funkcja, która przyjmuje czas, jest tu wywołana, tu mamy debounce jeden sekund, jeden sekund, czyli tu mamy tą funkcję, a następnie tą funkcję wywołujemy w tym miejscu, przekazując funkcję, którą, która ma być do debounce'owania i zwracamy tą funkcję zwykłą, czyli z tej metody i z tej metody, tu do tej zmiennej i do tej zmiennej wychodzi funkcja zwykła, czyli taka funkcja, która może przyjąć kontekst od <clears throat> obiektu, na którym jest wywoływana. Ok, więc tu mamy this poprawne. W takim wypadku, z racji, że mamy tutaj funkcję strzałkową, to by wypadało w jakiś sposób naszą tą funkcję wywołać w kontekście tego this. I jak to zrobić? Otóż my chcemy ją wywołać, więc możemy albo ją zbindować do tego this'a i napisać, um, napisać w fnbind i tu wywoływać fnbind. Ewentualnie możemy zrobić jeszcze inaczej, ewentualnie możemy wywołać ją za pomocą call, czyli możemy zrobić w ten sposób this i tu rozsypać wszystkie argumenty i to już powinno nam działać tak, jak trzeba. Zapisujemy, odświeżamy i zobaczcie, teraz mam dwa console logi i to jest jedno podejście. Napiszę final solution, final solution V jeden, bo mamy dwa rodzaje podejścia, bo moglibyśmy dokładnie to samo zrobić z bindem. Const fn bound równa się fn kropka bound, bind, przepraszam, bound to czas przeszły, bind this. I w tym momencie, zobaczcie, te fnbound możemy swobodnie wywołać tutaj już po prostu z argumentami, ponieważ to fnbound, fnbound ma zapamiętanego tego this'a i po sekundzie nadal widzimy takie dwa argumenty. Okazuje się, że funkcja bind, jak sobie znajdziemy na Mozilla Developer Network, to się okazuje, że funkcja bind również, tak jak call i apply, potrafi przyjąć dodatkowe argumenty, które na stałe są, będą przypięte do tej funkcji. Zobaczcie, tu też jest tablica argumentów, czyli te argumenty, uwaga, możemy rozrzucić jeszcze w bindzie, czyli te argumenty możemy swobodnie rozrzucić tutaj w bindzie i tu już, za dużo nawiasów, tu już nie musimy w takim wypadku wywoływać tej funkcji, wystarczy ją przekazać, więc możemy nawet to do jednej linijki sprowadzić, zobaczcie.
OK. Mamy przekazaną funkcję, która jest zbindowana nie tylko do kontekstu, ale też na stałe do tych argumentów, które tutaj przekazaliśmy. I zobaczcie, że w tym momencie nasza funkcja działa. I to jest najbardziej zaawansowane, najbardziej zaawansowana, e, zaawansowana, ciężko powiedzieć, że zaawansowana, bo ona ma ledwo kilka linijek, ale to jest już najbardziej zaawansowana funkcja debounce, jakiej będziemy używać, ponieważ operuje zarówno poprawnie na kontekście, jak i na parametrach. Oczywiście tych parametrów mogłoby być, e, mogłoby być więcej. Napiszmy sobie na przykład last name jeszcze dla potwierdzenia. OK, napiszmy tutaj plusik, plusik, spacja pomiędzy last name a last name, OK. No i rzecz jasna tutaj trzeba byłoby te parametry przekazać oba. E, OK, nie w tym miejscu. Och, co ja narobiłem, co ja narobiłem, co ja narobiłem. E, OK, zgubiłem, zgubiłem wszystko. Jeszcze raz. Mateusz i Mateusz. Chcę obok napisać Homa. O, proszę bardzo, może bez tej spacji jeszcze tu. W każdym razie zobaczcie, że oba te argumenty są przekazywane. Tak? Możemy sobie zamienić też Mateusz na code road, na code road i będziemy mieli hello code road, hello code road ze znakiem zapytania. To jest debounce, który będzie działał. Rzecz jasna, istnieją też debounce'y w różnych bibliotekach, na przykład w bibliotece Lodash. I z takiego debounce'a również można korzystać do, do zaspokojenia naszych potrzeb, e, naszych potrzeb właśnie wywoływania czegoś tylko raz na jakiś określony czas, no ale najważniejsze było, żebyśmy zrozumieli dobrze, co ta funkcja w środku robi, zanim użyjemy jakiegoś debounce'a, na przykład z biblioteki Lodash. Możecie sobie sprawdzić, jak on działa, przetestować. Na pewno jeszcze będziemy używać debounce'a z biblioteki Lodash, bo nie będziemy zawsze go pisać ręcznie, tak jak wiele innych rzeczy, które pisaliśmy ręcznie do tej pory, będziemy robić jakąś biblioteką, ale najważniejsze jest zrozumienie, jak to wszystko działa. A właśnie tak to działa.